Siemanko, jestem pandix. W dzisiejszym filmie zagramy sobie oto szósty odcinek naszej pięknej serii. E, no bo wbiliście pięć łapek w górę. Kolejne wyzwanie, kolejne pięć łapek w górę i siódmy odcineczek w sobotę albo jutro. Nie wiem aktualnie, nie wiem za bardzo. A w ogóle dzisiaj chyba już się nie pojawi na kanał gamingowy, bo tam przechodzimy w F NAFa czwórkę, więc jeśli ciebie nie było, to wpadaj. No, teraz kurde gram. W ogóle mi się pociskałem, bo ja nagrywałem ten film we wtorek i powiedziałem, że nagrywam w piątek i było jeden dzień do przodu, tak jakby. Więc sorry. Nie, ja nic nie kupuję tutaj. Czy on się przewrócił? Uuu! Jezus Maria. W ogóle mam nadzieję, że jest coraz lepsza jakość na naszych filmach, bo bardzo się staram, żeby ta jakość była wręcz obłędna. Więc mam nadzieję, że jakoś wam się podoba. I za niedługo będę montował film, więc... Kurde, i umarłem. W ogóle sorry, że tak teraz przez chwilę mówiłem, ale powinny... Nie wiem, czy będę montował filmy, może. Będę. A w ogóle się nie mogę doczekać, jak bijemy czterdzieści subików. Więc... Szykuję specjal, quizik fajny będzie. W ogóle chciałbym zrobić bardzo reakcję na reakcję na kanał oto animacji e, oto e, nieśmiesznego. No ale nie wiem, czy on się zgodzi, czy mogę tak bez pytania, więc napiszę mu na przykład w jakimś nowym odcinku komentarz. Po prostu pod jego... Wypierdzieliło mnie w kosmos. Nie, łatwo. I dup. Piąteczko. Full force. Dawaj tego tikena. Piąteczka. Piąteczka. Piąte. Jezus Maria. Co to jest za Armagedon? O nie, no ty se chyba jaja robisz. Ja nienawidzę tego. No nie, no nie zebrałem tego, jaki to nie pajac.
Jezus, Jezus, jakie emocje to są. Co? No to łatwe akurat to było, ale myślałem, że to wszystko naraz, to przecież to jest niemożliwe. Uuu, uuu. Ja mam tikeny, mam tikeny, mordy, mamy tikeny, więc na spokojnie. Tutaj błagam, na bank będzie żyćko, bo mamy takiego farta. Może nie będzie żyćka. No nie no. Ale farcik, piękny farcik. Co? Trzeba było coś pokupywać. No i to sobie zostawimy, bo to widzę, że akurat jest jedno z łatwiejszych, to sobie jeszcze kupimy. Wow, kolek dwanaście spinów. Myślę, że też jedno z łatwiejszych. No i to sobie jeszcze kupujemy. Zobaczymy, czy wyjdę na plus. No nie, nie wyszło chyba. Nie wiem, nie umiem liczyć. Jezus Maria, teraz mamy fajne nawet takie. Trochę będą długo trwały, ale nie są aż takie trudne, jak się wydają, więc fajnie. A przypomina, że pięć łapek w górę musi być, żeby był kolejny odcinek serii. W ogóle ja nie piszę hashtagów, po prostu tylko piszę odycy. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, hasztagi będą w kolejnej serii po prostu. Bo kolejna seria ma być oto... To taka seria, no nie, nie, no nieważne. Dowiecie się o niej później. O kurde, rozpieprzyło mi to. E, no, jeszcze nie wiem, jaka to będzie seria, ale na pewno się jakoś pojawi z jakiejś gry na kanał gamingowy. Tylko nie wiem, jaka jest za bardzo teraz modna i nie wiem, jaką by nagrać, bo po prostu... No nie wiem, czy chcieliście by na przykład Minecraft Survival. No was to chyba za bardzo nie interesuje. A w ogóle dawno nie byliśmy na Pandixowicach. Co o tym sądzicie, żeby powrócić na Pandixowice? Ha! Zrobiłem to! Ale łatwo. Mówiłem wam, że to łatwe i że tego się nie opłaca kupywać. O, tu jest to, to jest nasze ulubione. O, kurde, to nie jest nasze ulubione. Jest! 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 Jezu, jeszcze to jest.
No nie, no i nic nie zebrałem, no jakie gówno, jeszcze miałem to, nie, no jakie gówno. A, i to dobra, i nie, no jakie to jest dziwne. Jutro do szkoły trzeba, jest mi smutno, ale w piąteczek długi odcineczek. czternastominutowy. Powinien się zjawić. Mordy. Nie łamcie się. Dobra, mordy, ja nie wiem, co jeszcze w tym odcinku zrobić. Oczywiście jutro będzie dłuższy odcinek, więc ja się z wami żegnam.